Dawaj piwo. No dawaj, próbuję.
Co?
Mam to obcykane, dawaj piwo.
Idę po rękawicy.
Chciałeś gościa z rękawicami.
A to to zejdzie, co nie? To kurwa chuj. A ja to sobie.
Temu tak we mnie kopci.
Czekaj. Czekaj.
Tylko nie w piach, no.
No nie w piach.
Piwa tu nie dolejesz, bo jest tyle soku z wszystkiego z warzyw i, i zalane jest dobrze, więc wydaje mi się, że lewanie nie ma sensu.
Dawaj piwo.
Kurwa.
Mój stary był stolarzem. Wiem co mówię. Nie bój się. Dawaj. Widzisz jak wypiło browara? Jak chciało?
Chciało, chciało, no wyszedł.
Tylko wiesz co? Moich skromnych doświadczeń. Nie mogę na to patrzeć, żeby to spierdolić. Aaaa, kurwa ciężkie.
O kurwa mać, nie umiesz łapać dobrze.
Kurwa, ale tam będzie piach. Piach, tam jest piach, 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 piach.
Gdzie?
Weź to. Połóż na ziemi, połóż, bo ci spłonie ręka. Nie tą stroną bym wytarł.
Nie ma piachu, dawaj to.
Piach jest, no. Mati, wyobrażasz sobie to pyszne danie zjebane? Daj, poleję ci wodą, a poleję ci piwem, dawaj.
To teraz, to teraz ja ci poleję, a ty weźmiesz.
Czekaj, czekaj.
Nie, chuja mnie robisz.
A, czego nie? <laughs> Dlaczego nie?
Nie, bo gorące.
To ciężkie.
E, No jak gorące, jak ciężkie. Dawaj, ja trzymałem, potrzeba i ty.
Nie. No patrz mnie fujara.
A teraz jest chłodniejsze.
Jeszcze tu rękawiczki. Czekaj, weź ten palnik, kurwa, będzie cały jeszcze tym babskim piwem. Będzie cały się kleić, kurwa, ten palnik.
Dobra, teraz zrobię tak, ja podnoszę, ty łapiesz. Dawaj, łap za ten. O, tak, tak, tak. Piękność. I oczekuję.